W dwa tysiące szesnastym roku zorganizowano ekspedycję naukową w najszerszy rejon Oceanu Atlantyckiego pomiędzy Afryką a Ameryką Południową. Uczestnicy wyprawy przez wiele dni nie widzieli innego statku, samolotu ani żadnych śladów ludzkiej obecności. Towarzyszyły im jedynie delfiny i wieloryby. Dlaczego naukowcy wybrali się akurat na to oceaniczne pustkowie? Znajduje się tutaj jeden z najważniejszych punktów geologicznych na całej planecie, grzbiet śródatlantycki, gdzie zbiegają się dwie płyty tektoniczne. Stale się przemieszczają, choć przez większość czasu tego nie zauważamy. Tworzą one zewnętrzną warstwę skorupy ziemskiej, a dwie z nich sąsiadują ze sobą pod Oceanem Spokojnym. Dokładnie nad grzbietem opuszczono do wody instrumenty mające wykrywać różnego rodzaju fale, a także trzęsienia ziemi i inne wibracje. Pozostawiono je tam na cały rok. Na początku naukowcy chcieli po prostu lepiej poznać historię tych dwóch płyt tektonicznych, jednak zarejestrowane wyniki przeszły ich oczekiwania, pozwoliły im bowiem wysnuć wnioski co do przyszłości naszej planety. Ziemia przypomina nieco przegotowane jajko, pod twardą skorupą miękki środek. Na skutek konwekcji gorące płynne skały z niższych warstw płaszcza ziemskiego wznoszą się ku górze i naciskają na płyty, odpychając je od siebie. W efekcie Ocean Atlantycki rozszerza się o jakieś pięć centymetrów na rok, a Europa z Afryką niezmiennie odsuwają się od obu Ameryk. Jednocześnie jego większy sąsiad, Ocean Spokojny, z powodu tego samego procesu się zamyka. Jest to obecnie największy ocean na świecie. Pokrywa około trzydzieści procent powierzchni Ziemi, ma średnią głębokość cztery tysiące metrów i obejmuje między innymi Rów Mariański, najgłębszy znany rów oceaniczny. Pacyfik kurczy się o pół kilometra kwadratowego rocznie. Niektórzy naukowcy przewidują, że za wiele milionów lat może całkowicie zaniknąć. To w Oceanie Spokojnym występuje najwięcej trzęsień ziemi, erupcji wulkanicznych oraz fal tsunami. Wyjątkowo silna aktywność sejsmiczna na skutek przemieszczania płyt tektonicznych niszczy fragmenty skorupy ziemskiej, a dno oceaniczne nie regeneruje się na tyle szybko, aby ją zastąpić. Oznacza to, że planetę czekają w przyszłości poważne zmiany. Kilka centymetrów rocznie to nic z punktu widzenia ludzkiego życia, ale w kategorii życia planety za kilkaset milionów lat na Ziemi może powstać całkiem nowy superkontynent. Australia powolutku wędruje sobie na północ i prędzej czy później zderzy się od południowego wschodu z Azją. Afryka też nie stoi w miejscu. Za pięćset milionów lat będzie się ocierać o dolną część Europy. Mam kilka pomysłów na to, jak może w dalekiej przyszłości wyglądać świat na skutek dryfów tektonicznych. Jednak wy wolicie pewnie usłyszeć, co mają na ten temat do powiedzenia naukowcy, którzy do tworzenia tego typu scenariuszy wykorzystują potężne komputery.
Pierwszy scenariusz to pojedynczy obszar lądowy o nazwie Nowo. Oto kolej rzeczy. Ameryki zderzają się z Antarktydą, a następnie wspólnie nacierają na Afrykę, a raczej na twór powstały z uprzedniej kolizji Afryki z Europą oraz Azją. Całkiem niezła opcja, bo przynajmniej człowiek zaoszczędzi na biletach lotniczych, ale za to wycieczka na plażę zajmowałaby dużo czasu. Drugi scenariusz to Ultima. Z jakiegoś powodu te nazwy przywodzą mi na myśl marki samochodów. W każdym razie Ocean Atlantycki przestaje się wreszcie rozpychać, a zaczyna się wręcz zamykać. W rezultacie mamy superkontynent otoczony Pacyfikiem. W scenariuszu trzecim Aurika zmniejsza się zarówno Atlantyk, jak i Pacyfik. Ostatecznie oba oceany znikają zupełnie albo zmieniają się w jeziora. Tak czy inaczej tracą swoje pierwotne ekosystemy, a ich miejsce zajmuje nowy ocean. W tej wersji również mamy superkontynent złożony z Australii w kąciku oraz z obu Ameryk plus Azji Wschodniej rozdzielonych niewielką sadzawką, którą niegdyś nazywano Pacyfikiem. Pozostałe obszary planety zajmuje pojedynczy, niezbadany superocean. Scenariusz numer cztery. Amazja. Może chociaż jedna nazwa, która nie brzmi jak najnowszy model Skody. Afryka, Australia i generalnie wszystkie kontynenty poza Antarktydą przemieszczają się na północ. Najwyraźniej nawet w hipotetycznych rozważaniach zapomina się o Antarktydzie. Wyobraźcie sobie, że można wybrać się w podróż samochodem przez każdy kontynent, przejechać bezpośrednio z Afryki do Ameryki Południowej albo dostać się do Australii bez długiego lotu samolotem. Zakładając oczywiście, że ludzka cywilizacja przetrwa następne dwieście pięćdziesiąt milionów lat. Płyty tektoniczne przemieszczają się z różną szybkością, a może raczej z wolnością. Tempo ruchów tektonicznych można przyrównać do tempa wzrostu włosów i paznokci u człowieka. Jak wyglądałoby życie na jednym z takich superkontynentów? Pierwsze, co się nasuwa, to migracje zwierząt. Obok siebie istnieją gatunki, które niegdyś nie miały ze sobą styczności. Lamparty, nosorożce, lwy, słonie znudzone życiem na sawannie szukają innych siedlisk. Lew spotyka misia polarnego, kangur wyskakuje z Australii, a ptaki odlatujące do ciepłych krajów muszą zmienić swoje szlaki podróżne, bo kto wie, jak układa się klimat w tym nowym świecie. Człowiek dopiero od niedawna jest świadom tektonicznej układanki, ale procesy te przekształcają naszą planetę już od zamierzchłych czasów. trzysta milionów lat temu na Ziemi zamiast siedmiu kontynentów istniał jeden – Pangea. Superkontynent otoczony jednym wielkim oceanem z czasem zaczął się rozpadać. Obszary stanowiące dzisiejszą Amerykę Południową, Antarktydę, Australię oraz Afrykę odłączyły się od Ameryki Północnej oraz Eurazji. Te z kolei rozbiły się później na jeszcze mniejsze masy lądowe, zmierzając w różnych kierunkach.
Jednym z dowodów są skamieliny. W miejscach, które dziś dzielą dziesiątki tysięcy kilometrów oceanu, odkryto bliźniaczo podobne pozostałości roślin i zwierząt. Nawet pobieżnie, zerkając na globus, widać, że Afryka i Ameryka Południowa pasują do siebie niczym elementy układanki. Na mapie morza i oceany wyglądają jak jedna powierzchnia, jak gdyby na planecie istniał pojedynczy ocean, którego częściom ludzie nadawali różne nazwy. Nic z tych rzeczy. Różnice między poszczególnymi zbiornikami najlepiej widać w miejscach, gdzie stykają się ze sobą. Granica między Oceanem Atlantyckim i Spokojnym jest niczym niewidzialna ściana dzieląca zupełnie różne światy. Wyraźnie widać różne barwy, a wody obu oceanów nie mieszają się ze sobą. Nie ma tutaj mowy o żadnej fizycznej granicy, jednak woda nie wszędzie jest taka sama. Zbiornik wodny definiuje całe mnóstwo czynników, w tym gęstość, zasolenie oraz temperatura. Warstwy przejściowe dzielące obszary wodne o różnych właściwościach to tak zwane kliny. Różnica pomiędzy Oceanem Spokojnym i Atlantyckim dotyczy głównie poziomu soli. Tak wyglądają warstwy wody o odmiennym zasoleniu. Niesamowite, prawda? Barwę określają żyjące w wodzie organizmy. Wyraźna granica, widoczna gołym okiem, dowodzi znaczącej różnicy w poziomie soli. Prostym domowym eksperymentem możecie uzyskać ten sam efekt. Wystarczy wlać do szklanej miski barwioną słoną wodę i dodać zwykłej wody z kranu. Mniejsze zasolenie ma Ocean Spokojny, a to dlatego, że wpływa do niego znacznie więcej rzek. Wraz z zasoleniem zmienia się gęstość wody. Woda jest cięższa, a zatem powinna opadać na dno. Dlaczego w takim razie granica między Pacyfikiem i Atlantykiem jest pionowa, a nie pozioma? Po pierwsze, różnica gęstości, choć zapobiega mieszaniu się oceanów, nie jest na tyle duża, aby zepchnąć jedną warstwę wody na dno. Druga przyczyna związana jest z obrotem Ziemi wokół własnej osi. Powiedzmy, że lecicie z Chile do Nowej Anglii. Gdyby pilot obrał kurs w prostej linii na północ ze względu na ruch obrotowy planety, dotarlibyście w zupełnie inne miejsce. Dlatego samoloty na długich trasach latają jak gdyby po łuku. Wpływa to także na cyrkulację prądów morskich. Prądy atlantyckie i pacyficzne odsuwają się od siebie, co dodatkowo osłabia mieszanie się wód na granicy. Okej, przyznaję, że trochę to skomplikowane.